Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Grodzisk Wielkopolski, chciałbym się do Was zwrócić w sprawie epidemii koronawirusa. Według stanu na dzień wczorajszy mamy na terenie gminy Grodzisk Wielkopolski jedno potwierdzone zachorowanie. Niestety, możemy się spodziewać w najbliższych dniach kolejnych nadzorów epidemiologicznych, kolejnych kwarantan, a być może i kolejnych przypadków stwierdzenia choroby. Mam serdeczną prośbę i apel. Zaprzestańmy kręcenia akcji służb ratowniczych, które idą z pomocą osobom chorym czy w, w kwarantannie. Nie publikujmy tych filmów w internecie. Chrońmy godność i szacunek tych osób, którym nasi ratownicy niosą pomoc. W najbliższych dniach funkcjonowanie urzędu nie zostanie zmienione, zostanie wprowadzona jedynie praca rotacyjna. Jednakże urząd nadal będzie otwarty dla mieszkańców. Mam jednak serdeczną prośbę. Zanim przyjdziesz do urzędu, sprawdź, czy tej sprawy nie da się załatwić elektronicznie lub przez telefon. Być może Twoja obecność w urzędzie nie jest potrzebna. Oczywiście, jeśli przyjdziesz, zostaniesz obsłużony, ale bardzo prosimy, unikajmy przychodzenia do urzędu. Robimy to w Waszym i naszym dobrze rozumianym interesie. Również funkcjonowanie służb komunalnych nie powinno być w najbliższych dniach zakłócone. Jestem właśnie po naradzie z dyrektorami gminnych placówek oświatowych. Chciałbym Państwa zapewnić, że nauczyciele i dyrektorzy dołożą wszelkich starań, aby proces edukacji zdalnej przebiegł względnie optymalnie. Chciałbym jednocześnie serdecznie podziękować rodzicom, nauczycielom i dyrektorom za Wasz wkład pracy w tą zdalną edukację i za zrozumienie tej sytuacji. Dziękuję rodzicom, że rozumiecie nas i że jesteście ze swoimi dziećmi w tym trudnym czasie. To dla nich jest również bardzo ciężkie przeżycie. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy na serio potraktowali akcję Zostań w domu. Zmniejszanie kontaktów, niewychodzenie z domu może spowodować, że fala epidemii rozłoży się bardziej w czasie i tak dużych obciążeń nie będą notowały nasze szpitale. Zostańcie w domu. Naprawdę przez tych kilka dni dla naszego wspólnego dobra ograniczmy spotkania, ograniczmy wspólne wyjścia, ograniczmy te wszystkie kontakty. Pozostańmy w domu. Jest mi bardzo miło poinformować, że na wczorajszej sesji Rada Miejska w Grodzisku Wielkopolskim podjęła uchwałę o przeznaczeniu pięćdziesięciu tysięcy złotych na zakup sprzętu dla grodziskiego szpitala.
Pomagaliśmy szpitalowi w poprzednich latach, także i w tym roku przeznaczyliśmy pieniądze na zakup sprzętu. Za tą decyzję chciałbym Państwu radnym bardzo serdecznie podziękować. Miło mi również powiedzieć, i to jest bardzo dobra wiadomość, jestem po rozmowie z przedstawicielami Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa w Warszawie. Firma kupuje szesnaście przenośnych respiratorów dla szpitali w całej Polsce i według zapewnień, które usłyszałem, jeden z nich może trafić do grodziskiej lecznicy. To jest dla nas bardzo dobra wiadomość i za tę inicjatywę, za ten gest chciałbym wszystkim pracownikom firmy, dyrekcji, osobom decyzyjnym bardzo serdecznie w imieniu własnym i mieszkańców powiatu podziękować. Miło mi również powiedzieć, że grodziscy przedsiębiorcy, mimo iż doznają strat i uszczerbku na skutek koronawirusa, również deklarują pomoc podczas epidemii. Jest to dla nas bardzo cenna inicjatywa i wszystkim niosącym pomoc i deklarującym taką pomoc chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Chciałbym również podziękować wszystkim służbom, które są zaangażowane w walkę z koronawirusem. Mam tu na myśli personel służby zdrowia, strażaków, policjantów, ale również i tych, którzy codzienną pracą przyczyniają się do tego, że nasze życie podczas tej epidemii staje się znośne. Dziękuję wszystkim, od sprzedawców, listonoszy, doręczycieli, poprzez służby komunalne, na tych wszystkich, którzy niosą pomoc drugiemu człowiekowi, nie bacząc na niebezpieczeństwo. Dziękuję Wam Państwu wszyscy. Nasza wspólna praca, nasza solidarność, zwłaszcza w tym czasie, jest bardzo ważna. Życzę Wam Państwo, drodzy mieszkańcy, dużo zdrowia na nadchodzący przedświąteczny czas.